Szkoda, szkoda, że ciągle te same bronie są, ale no ja nie wiem, jak to tam.
Dobra, ja...
No, nie wiem też, jakie tam numerki tych kurwa map z tymi innymi zestawami.
Ja też nie wiem, w dupie to.
Nie zagłębiałem, nie zagłębiałem się to, to nigdy.
Nieważne. Dobrze jest, bo jest sto dwadzieścia hercowy serwer.
O, Czesiu.
To jest płynny.
No, pięknie chodzi.
Ja pierdzielę. Oho.
O.
O Jezu, ilu?
Dobra.
Ty, ale tutaj jest nawet ten, Gunmaster.
Ale to ban, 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 banku, ban, Banboy, Banboy ma osobnego streama, czy, czy jak to jest?
Chyba tak.
Jezu, Kazan sześćdziesiąt.
Ja pierdzielę, patrz.
Siema.
Nie, no, chyba najgorszej broni nie ma, jak to
Ale mi długo jest.
Nie, to jest, wiesz co, najgorsze to jest jak przeładowujesz, to tu cię ktoś...
ten Z B M sześćdziesiąt.
Krzysiu!
<laughs> Czasem tak trzeba, no.
Ale wiesz co, ja mam taką głupią manię, zobacz, ta broń ma przecież w chuj magazynka, a ja mam taką, z, wiesz z czego, manię z Call of Duty, że strzelam, zabijam, to od razu przeładowuję, no.
Ale to, to nie jest, wiesz, typowo z, Skoda, to jest ogólnie w grach, ja też tak mam, nie? Znaczy,
No.
Tak.
jak grałem w Battlefield cztery w hardcore, no to już wiedziałem, że muszę się hamować z tym przeładowaniem, nie? Bo
Mm.
No, ale
trafię, tracę cały
Kurwa.
Ej, panowie, pełny
wiecie co? Ja
magazyn, nie?
serwer mamy, wiecie?
miałem jeszcze coś gorszego.
A ten...
Ja miałem coś jeszcze gorszego.
Ej, wiecie o tym, że mamy pe- pełen serwer?
Co?
Bo ja, ja robiłem tak, że nie zużywałem w kampaniach amunicji z dobrych broni, nie?
Pełen serwer mamy.
Bo mi było szkoda.
Serwer pełny.
A.
trzydzieści dwie osoby.
No i gitara.
No.
Ach.
Ała, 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 strzelają do mnie.
Bez ostrzeżenia.
Publik waleczny.
Dobra, jedziemy.
Tylko nie strzelaj do swoich, tak jak ja to robię.
Tam już sześciu wcelowanych za górką.
A Wanko, jakby chciał tam polecić, to u nas też sefy działają.
Oj.
Jest pięciu osób w kolejce na Battlefield cztery, bo jednak chyba warto wspierać polskie serwery, nie? Nie są polscy admini.
Tak jest.
Ktoś tu jest, ktoś tu jest.
U nas, u nas, u nas serwer Battlefield cztery jest full teraz, nie? Mamy full.
Jest.
No i bardzo ładnie. No to za to wypiję. Joe.
No to twoje zdrowie.
O. A co tam pijesz?
Ach, kurde, Krzysiu.
Pepsi Max.
To się dam.
Skądś ty się wziął, kurde?
Nie dam. Asmussen chyba, czy jakoś. Asmussen? Nie wiem.
Amundsen!
A kto umarł?
Amundsen, może, no nie wiem, bo
Ten nie żyje.
absolutu nie było i
O.
A, a kto umarł, ten nie żyje.
ten nie pije.
No.
Nie.
Ja mam bocianka, ale jutro kieruję, to dzisiaj tylko piwkuję sobie.
A ja jeszcze po, po antybiotykach, więc na razie nie chcę mojego biednego żołądka.
Oj, oj, oj. Oj, oj.
O to oszczędzaj wątroby.
No to trzeba przepić antybiotyk, ej.
Ale ty, ty, ty i po trzeźwemu głupoty gadasz, to wiesz, to, to.
Tak.
Pocz- Poczekam do tego, do, ty, ty, bo jadę do Katowic. Y, Asfel, na Katowice, nie?
Skatować się?
Ale ja nie zbiórkę gim, gimbazy, nie?
O, na M.
To...
No ja właśnie je...
Na te, na spędy, kurwa.
Ja jeszcze chciałem pojechać, zobaczyć i chuj, zobaczymy.
Nie no, spoko. Nie się przecież, nie jestem.
No. Chociaż se poz... pozwiedzam polskie miasta.
Oj.
O.
Ale kurde. Jaka fajna kampa była, kurwa, tu w tym miejscu i w końcu mnie zatłukli.
A ja...
A tak się,
Trzech gości, kuźwa.
Tak się fajnie kampiło.
Mhm. Ty się ładne.
Aj, nie,
No, ciśnie, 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 ciśnie.
Ty się ładne jak.
O, kolejna siadła ładnie.
Czy ty Primo znalazłeś serwer, czy, czy coś?
Ale Ja z wami gram już, chłopie, jestem na prowadzeniu, ty.
Primo już mnie zabił.
Aha, no i bardzo dobrze, no i bardzo dobrze. No.
Ja wygrywam.
Nie możesz mnie dwa razy zdążył zabić.
Aj, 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 aj.
O nie wierzę. <laughs> Nie, nie.
Synek, ja prowadzę na razie.
Oj. O, Bambora.
Dobra, pestku trafiłem.
No ja Balboja jeszcze nie zabiłem jakiś cudem.
Ja nawet nie wiem, który to jest.
No nieważne.
O, w ogóle ze serwerze?
Ja Balboja jeszcze...
Ale to Bamboy gra ze mną, to gdzie to?
ja... No właśnie o to chodzi, że kurde.
To on taki młody jest, osiem pięć?
Tak.
No Despota, tylko my jesteśmy starzy, kurwa, ej.
No.
Ja jestem dwa tysiące pięć.
Ja jestem dziewięćdziesiąty piąty, to...
Co jesteś?
dziewięćdziesiąty piąty rocznik. Więc ja mogę być waszym synem.
Młoda dupa, nie? Despota tylko my chyba starzy, taki Vancouver, nie?
Stary, ja, ja jestem rocznik dwa tysiące piąty, nie?
Ja dziewięćdziesiąt... Nie, ja mówię, że dziewięćdziesiąty piąty.
Dwa lata starszy od mojego syna.
Mógłbym być babcią, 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 dziadkiem, wujkiem i jeszcze...
Tak.
Tak.
Jezu, ale bym miał fazę, jakby mój ojciec grał w Battlefielda, kurwa, ja
Ej, ej, ja tak samo, kurde, takie what the fuck, co nie? Ja kiedyś tak mojego staruszka chciałem namówić, że zaczął pykać ze mną, nie? O nie, bo kurde. Ale mamy jedną pasję, rowerek ze staruszkiem, więc sobie jeździmy razem.
O,
Dobrze, że nie czerwoną ten.
Wanku!
trzydzieści procent, tak?
Uspokój ty się, dobra? Jak mnie widzisz i do mnie strzelasz.
Ale, ale przeprosiłem? Ale przeprosiłem?
E, Panowie, prośba jest od mojej strony, żeby jakieś trollowe e, te e, setupy zrobić na tym mistrzu broni.
No. Strzelaj. Ale no, ale właśnie gdzie to się robi?
Mogą być, jak najbardziej.
No i pięknie, i to mi się podoba.
Bo Ale poczekaj, no to się spytaj, jak to się zmienia, bo...
To jest gdzieś w ustawieniach serwera. Yy, z tego, co...
No właśnie.
A,
Gdzieś w ustawieniach serwera, to powiedz gdzie konkretnie to zrobię.
To- Kurwa.
No właśnie, spytaj się, bo, bo my nie wiemy.
Bo ja nie, ja nie pamiętam, jak to było. To jest e,
Myśmy nigdy nie grywali w te, wiesz.
rodzaj, tryb tego mistrza broni, jakoś tak gdzieś to jest.
Tam jest Tam jest kilka setupów i tam muszę sobie ustawić jedynkę, dwójkę, trójkę.
Ale dokładnie wam nie powiem.
Ale, A, dobra, to ja już wiem o co kaman.
Tak, tak, tak. Dobra, dobra panowie, bo ja kuźwa tracę prze...
Ale
przewagę. Ja nigdy nie miałem
Yy, kile, kile tracisz i, i K D spada.
No właśnie!
K D spada.
Dobra, znikam tam do swoich.
Dobra.
Hello.
Tak,
Yo.
Kurde.
Ja mówiłem, że to tam w tych ustawieniach jest.
No to najlepiej to jest gdzieś w ustawieniach, ty.
Ten, preset, preset.
Bo to jest w ustawieniach tam, no.
W G-portalu, no mówię.
No, weź sprawdź
W G-portalu jest ten.
Masz ustawienia, tam są poziomy, które pierwszy, drugi, trzeci to się tak nazywa, pamiętam.
No właśnie, no to, ale to jest w G-portalu w ustawieniach serwera, no. Ja nie wiem, jak w jest.
Yy, tak, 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 to, Tak, to jest, to jest na ten, to jest na... Na
O Jezu, unika. No to chłopcy, możecie mnie teraz dojechać, bo ja unikę to ja nienawidzę tego.
No, tak samo.
Unika fajna jest, nie?
Nie, no,
Nie,
Primo, ty masz unikę, ja mam dopiero kurek tego Ena, nie?
Ja też.
A ja masz? Ja dopiero mam kurde.
No, e, nie!
Pikuś!
Ja mam panik.
Co to?
No nie ja.
Kurwa, no ta unika nie, ona, ja nie wiem, strzela chyba w powietrze, nie? O, trafiłem.
No.
To kurwa nie ja skaczę.
Ale ja nie mówię, żeś mnie trafił.
O, y, spo, spoceńcy padli, kurwa.
No staram się, staram. Jacy spoceńcy, nie, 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 ja, ja tylko wiesz,
No.
O, wcale nie, wcale.
dla fanów.
No. A kto tam kampi w rogu?
Wszyscy dla fana, ale jakby mogli, to by nogę odgryźli.
<laughs> Tak, dokładnie.
To też dla fana.
Dla panu! Żeby było śmieszniej.
E, piwko nie można.
Żeby się zabawić, trzeba kogoś zagryźć.
Ty pierdzielony.
Czekajcie, tylko czy...
Jezu, Primo, co ty się na mnie tak wziąłeś?
Nie uwziąłem. No.
Ka ka każdy chce wygrać.
Nie, widzę, biegnie na mnie Primo, jebam, bo go zabija.
Tak?
Kurwa, ile was tam jest?
Każdy, każdy chce wygrać.
Czekajcie, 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 bo zmieniłem...
Jakby nie patrzeć. Tym bardziej w Masterze.
Na... Asfelek, poczekaj chwilkę, bo jak ja dam, że y, Gun Master Weapons Preset dwa i, i, i zasejwuję, czy, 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 czy zrestartuję serwer, czy Dżu, nie?
No.
To jest zagadka.
No to właśnie, To właśnie, to nie pamiętam.
Na razie nic nie robię.
Nie, jak zrestartujesz, to jest dupa, wiesz.
Kurczę, już nie, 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 nie kumam się.
No bo ja, ja spokojnie też w ogóle nie kumam, gdzie tam jest może taka opcja, nie?
Za dużo, za dużo was.
To... No ale dobra, no to próbujmy, no to zaczniemy od początku najwyżej, no trudno, no.
Daj spokój!
To. Co daj spokój?
Ze zmianami jakieś ten...
Aj, prawie.
No ale, ale, ale ja jestem też za tym, żeby ciągle zmienić, zmienić te, te, że od czegoś, no.
No, coś- coś robić
Ale to nie wiadomo, czy się serwer zestartuje, czy nie, no to...
No.
Kurde, Berdo! Berdo!
Weźcie na, na czacie, yy, napiszcie, że uwaga, ten może być restart albo coś tam i...
Możliwe.
No to już poczekajmy do, koń, do, do końca do końca rundy to. Ale to chyba to wgrywasz z Prokonie mi się.
No właśnie, ile to już? A tu już, już ktoś ma przedostatni, już ma ktoś nóż. Poczekaj.
Nie, to nie ja, ja na pewno nie.
no, dobra, no.
To, to zapomnijcie, nie, no nie ma szans.
No, wcale, Primo, wcale.
Ja, to jest tylko muzyczka taka, nie?
Nie wiem, czy to się w Prokonie nie zmienia.
jest na lucie, chłopcy.
Od tego
Wcale, Primo, nie masz
Ale nie, nie, to bo po konie ja właśnie nie wiem, no widzisz, jakby Czopek był, to, to byśmy wiedzieli, a tak to, to...
Mogę zadzwonić do niego. Chwilę.
No to zadzwoń do niego i spytaj się ten, gdzie te ewentualnie po konie szukać.
No czekaj.
Powiem ci, Wanku, nigdy nie widziałem tyle osób na naszym serwerze.
To wszystko dzięki mnie, nie musicie dziękować.
No, tak.
Wanku, mogę do niego zadzwonić jak chcesz, nie?
No to mówię, dzwoń, dzwoń, ale od razu się pytaj po konie, w którym miejscu to się zmienia, bo...
Nie! Nie! Kurde. Nie rób mi tego. To
Bo ja nie wiem właśnie, czy, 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 czy tu się...
Cofnął mnie.
Zabili.
Tak się nie robi.
Zabili go i uciekł.
Muszę coś pe... Nie no chłopcy.
No dobra, no to ja, ja poczekam, poczekam do końca ten.
A to ten E V N Agnieszka to jest jakaś dziewucha?
Tak.
Ja pierdzielę.
Następny.
Ulala!
Ulala.
Chłopcy, jaja ogolone?
Stary, nie golę już od roku, bo kurwa tyle się do dziewczyny nie dotknąłem.
Żeby bocian nie odleciał.
Szkoda mleko, że nie byłeś wcześniej, bo to wszyscy tylko ten. Jedno, jedno i to samo, nie? No.
Chłopcy, jesteście okropni, dokładnie.
Tam, odlecieć sam.
Krainę zapomnienia.
Nie zapomnienia.
W głowie myśli mam.
Dobra, tam kończ, kończcie tą nierówną walkę, bo...
No ja próbowałem, ale widzicie, no ktoś mnie dojechał. Jeszcze,
Wanku, Wanku jesteś?
No.
Przejdź mnie na chwilę szybko. Ogarniemy to.
Co jest, mam dwadzieścia siedem? Kurwa. A ja dzisiaj tego poziomu nie mam.
No jak...
No nie.
Nie umiem
Ja już to przegram chyba. Kurde, było, a było tak zwycięstwo blisko, to ktoś musiał skontrolować.
Teraz wszyscy widzą szesnaście.
Tak? Ja się za zablokowałem na tej drugiej krówce, nie?
Będzie szesnaście dziewięć?
Aha.
No nie wierzę. Nie mogę nikogo zabić już.
Kurwa, ale dałem dupy.
Ja też. No,
dobra, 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 ostatni poziom. Zjebiesz to, zjebiesz to, zjebiesz to!
No, Primo musi wygrać, dokładnie. Będę największym przegranym.
Primo, ty masz kosę?
Nie, niestety już nie. Kontrę dostałem, wiesz?
Nie.
Dla fanu.
Nie, Oktawio jakiś.
Dobra, łyczek piwa, żeby lepszy skill był.
Wiesz co, jak mnie skosuje, to ja już, ja już podziękuję, bo to będzie rage.
O matko, to się stało? Stanie?
Fajta ich z tymi nożami. O, muzyka chyba.
No ja sobie małe dwie osoby mają noże, nie?
Mm.
Nie.
Kurde, tak blisko było zwycięstwo i dupa.
Nie.
Ej, ej, ja zaraz też już będę. Ty ja zaraz też już będę miał. <laughs> Co jest? Ja w to gram od wczoraj. <laughs>
Też mam nóż.
No nie!
Fajta tym zwyrodnialcem.
Ej, kole, ej, kole, ej koledzy z W T W K, są, są u was może osoby, co kiedyś były w lofach?
Nie!
Nie wydaje mi się.
To co by się czekajcie, aż każdy kosę będzie miał.
No, na pewno.
Ta, ja, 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 ja mam się następną kosę, nie?
Ja już mam właśnie drugą, drugi raz, nie?
Oj boj.
Nie!
K B D.
Dobra, ale sam ty sprzedał mi kosy. Ale wiedziałem, że Do mnie, żeby mi kosę sprzedać.
nie!
A je.
To, to sprzedał chaosik.
Kto mi ukradł kosę? Nie.
Chaosik. Chaos.
Kurde.
Jesteś okropny. <laughs> Nienawidzę cię.
Jego nie ma tutaj na, na wojście u nas, na, na Discordzie coś.
A ty już kosowałem gościa i on mi dał kosę, nie?
No.
To jest takie głupie, to jest takie głupie, jak ja tego nienawidzę.
Zaraz przyjdę.
Aj.
O.
Blisko było. Zwycięstwo, sekunda.
Wspomnienia.
PL.PRIMO widzę, że wielki fan Star Warsów.
A ile rzeczy odblokowanych
Może wiel, wiel, duż, wie, ogromny nie, ale taki. Taki no.
Ale Star Wars są zajebiste.
Mhm.
No tylko nie te nowe.
No nie, te nowe to są okropne.
No.